Na swojego Instagrama wsadziłam zdjęcie mojej pupy, która od jakiegoś tygodnia ma coraz większego siniaka, bo on wychodzi jednak z czasem. Byłam w klubie i tak to się zakończyło, że mi bardzo bolała dupa. A co się stało? Już opowiadam. Byłam sobie tydzień temu w klubie, w ogóle wpadłam tam bardzo późno, bo jakieś czwartej, po czwartej po prostu jakby na ostatni moment. Stwierdziłam, że skoro nie śpię, dobra, wyskoczę, bo może zamkną te kluby, czy tak dalej. Koleś zrobił mi miejsce na kanapie obok siebie i zaczęłam z nim gadać. Coś mi w nim nie pasowało. Później okazało się, że zwierzył mi się, że 2 tygodnie temu wyszedł z zakładu z Grudziądza. Zakład oczywiście karny. I wiecie co, tak powiedziałam sobie, nie chcę się w to pakować. Nie interesuje mnie ta osoba, nic mi nie da, nie chodzi nawet o pieniądze, nie wzbogaci w jakiś sposób, nie. To jest jakiś rodzaj patologii, ja po nim widziałam, że dla niego to w ogóle nie jest problem, wręcz jakiś powód do domu, że nie wiem, ma znajomości. Stwierdziłam, że odcinam się. Chciałam wstać z tej kanapy, ale on cały czas, cały czas mnie przytrzymał, jakoś tak zacisnął, złapał za rękę jakoś tak, że ale zostań, ale siedź, ale <clears throat> w pewnym momencie wymyśliłam, że go wyślę do baru, który był piętro niżej, po piwo. Powiedziałam, kup mi piwo, kup mi piwo, idź, idź do baru. I po prostu chciałam się go pozbyć, a później jakoś zniknąć w tłumie. Pewien koleś do mnie teraz pisze, pokażę wam zdjęcie, nie wiem dlaczego jestem, tak mi się nie chce, nawet on mnie teraz wyciąga na spacer, to jakiś Hiszpan, ale tak mi się w ogóle nie chce z kimś gadać, rozmawiać, jeszcze męczyć się teraz po angielsku. Wstawię jego zdjęcie. Taka mała, nagle, wiecie, <laughs> pauza od tamtej historii. Iść czy nie iść? Ja, kurczę, gdyby to był Polak, nie chcę się męczyć po prostu językowo. Nie chcę się, wiecie, szukać tych słów, nie mam ochoty po prostu. Zresztą strasznie męczy mnie suchy kaszel po tej mojej anginie. Ale zrobiłam test na COVID, więc to nie jest to. Ale bardzo często jest tak, że po jakichś przeziębieniach, po anginach później człowiek ma przez tydzień, dwa, szczególnie nie w ciągu dnia. Kładę się do łóżka i zaczyna się nocny suchy kaszel, ja po <coughs> prostu tak się męczę i nic nie wykrztuszam i to już jest od kilku dni. Wracając do tematu. Nazwijmy tego kolesia koleś z więzienia. Poszedł po te piwo, a mnie zaraz zaczął zagadywać koleś, który był programistą. I ten programista nawet lepiej od niego wyglądał, bardziej mi się podobał. Może to nie było 10 na 10, ale to już było takie 6,5 na 10. A potem no, nie było patologią. I tak się, a w ogóle ten jeszcze koleś z więzienia przyszedł po piwo, powiedział, że jeszcze musi poszukać kolegę i że on to piwo przyniesie, ale musi jeszcze znaleźć kolegę. I usiadłam z tym programistą na kanapie i z nim sobie gadałam. I siedząc z tym programistą z Żoliborza, zobaczyłam, że obok na kanapie siedzi koleś, który naprawdę mi się podoba. Ja się na niego spojrzałam, on się na mnie spojrzał, od razu była ta dobra energia. Więc stwierdziłam, że muszę się pozbyć tego programisty i powiedziałam mu, że jestem jakaś mokra, na coś usiadłam, jakaś zalana, żeby on poszedł do baru po chusteczki. I wysłałam go po te chusteczki. Kiedy tylko odszedł, ten koleś z kanapy obok się do mnie przysiadł. Okazało się, że no po prostu jest totalnie w moim typie, takie 9 na 10. I w ogóle między nami od razu była taka, wiecie, dobra, dobra energia, jakieś takie, no chemia była od razu. Ale gadając trochę z tamtym, pojawił się ten programista z chusteczkami. I byłam na tyle miła, że po prostu posunęłam się, przesunęłam i usiadł na kanapie obok mnie, więc programista był po tej stronie, tamten, który mi się podobał, czyli numer 3, był po mojej prawej stronie. No i oni jakby trochę zaczęli o mnie rywalizować, jeden mi położył rękę tutaj, drugi na kolano, jeden zagadywał o to, no gdzieś tam łechtali moje ego i tak dalej. I nagle ktoś mi świeci latarką prosto w twarz. Nie wiem, o co chodzi, mam to jest jakaś ochrona i dostaję z całej siły otwartą ręką od kogoś tutaj w ucho, które zaczyna mi tak piszczeć. Ja nie wiem, czy miałem jakieś zaburzenie błędnika czy coś. Spojrzałam się, okazało się, że to ten patologiczny koleś, który wszedł z więzienia, który do mnie mówi: ty kurwo, to tak na mnie czekasz? A jego kolega jakiś nagle mówi do niego: Mariusz, ale obiecałeś, że już tak nie będziesz robić. Ja w ogóle byłam tak jakaś ogłupiona, tak mi piszczało w tym uchu. Jeden potężny pisk. Ja nie wiem, co się tam działo wokół mnie, bo wiem, że ten jeden stał i jakby rzucił się ten, chyba ten programista właśnie rzucił się na tamtego kolesia, który mnie uderzył, tego recydywistę. A ja po prostu postanowiłam w ogóle zejść na dół do ochrony, do po prostu jakby przy wyjściu jest tam ochrona. I niestety Zleciałam od tego uderzenia, od tego pisku, może od tego, że błędnik mi źle pracował przez moment. Potknęłam się, słuchajcie, upadłam na łokieć, odbiłam się od ściany i tyłem zaczęłam spadać, pum, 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 czyli jakby tyłem do zejścia, dupą, pum, pum. Ja po prostu tak zleciałam z tych schodów, jakby jak worek ziemniaków 20-kilowy, pum, po prostu obijam nogami do góry, po prostu i zleciałam tam, bum, wylądowałam przy barze i podeszłam do ochroniarza, zapytał się, co się stało i zobaczyłam, że stoi taksówka jakaś. Ja już miałam w dupie, jak zobaczyłam swoje rajstopy, że jestem cała brudna, poździerana, tak mnie od razu bolał łokieć i dupa, że stwierdziłam, właśnie spójrzcie na mojego Instagrama, sztuczne oddychanie i zobaczcie, jak ta dupa w ogóle wygląda, że wsiadłam w tą taksówkę, pojechałam do domu. Słuchajcie, ja przez 3 dni nie mogłam usiąść na dupie, nie mogłam tą ręką trzymać, bo ten łokieć ciągle. Teraz już jest lepiej, ale po prostu jeden wielki dramat. Po raz pierwszy w moim życiu, podsumowując to, poczułam się naprawdę, jak są traktowane takie laski w tych patologicznych relacjach, że za łeb, w mordę, że wiecie, po prostu ja mu nic nie byłam winna. To, że on kupił mi to piwo, to wyjebane. Mogłam w tym czasie kogoś poznać, <laughs> zakochać się w ciągu 15 minut. Ale o to chodzi, po prostu nic nie byłam mu winna i nigdy nie zostałam uderzona w twarz w miejscu publicznym. Żałuję tylko jednego, że mu nie oddałam, ale byłam tak ogłuszona i w takim szoku, <clears throat> jak wylądowałam w mieszkaniu, jak ja zobaczyłam w lustrze, po prostu te rajstopy podarte, to wszystko. I teraz ta po prostu sina dupa, dramat. A jeszcze łokieć, którym uderzyłam i w ten nerw, który jest w łokciu, to jest tak bolesny. Dramat.